Witajcie, z tej strony Hodowla Z D W. Jesteśmy dzisiaj w kolejnym vlogu, e, tym razem w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i na samym wstępie chciałem Wam podziękować za pięćset subskrypcji na kanale Hodowla Z D W. Ten wynik po prostu jest przeogromny, jeśli chodzi o, e, o tą społeczność króliczą, więc jestem bardzo zadowolony. No i dzisiaj zaczynamy sobie, e, jako pierwszą samicę srokacza niemieckiego. Zaczyna sobie coś tam powoli budować gniazdo. Pod nią mamy kolejną samicę, tym razem to jest mieszaniec srokacza niemieckiego. I kolejną samicę, też mieszańca srokacza niemieckiego. Tutaj mamy, tutaj mamy już mieszańce srokacze i srokacze niemieckie. One są tak pomieszane. No, nie gryzą się, bo to jeszcze małe króliki, więc y, mamy tutaj kolejne mieszańce. Więc tutaj mamy srokacze i mieszańce, a tu mamy same mieszańce. E, urodziły się w październiku, więc... E, przepraszam, nie w październiku, to jest ta samica na... Została ostatnio przesadzona, więc e, mam po prostu kartkę przestarzałą. E, dlatego, że na tych kartkach zapisujemy mniej więcej, kiedy samica była kryta, kiedy są młode. Tutaj kuraki standardowo. A tutaj widzimy samca brązowego belgijskiego. Tak się tutaj królik prezentuje. Jakoś spróbuję tą klatkę otworzyć. Bardzo ładne, duże uszy. Pod tym samcem brązowym belgijskim jest samiec srebrny belgijski. Tak się tutaj prezentuje. A tutaj samiec srokacza niemieckiego. Albo samiec srokacz niemiecki. Możemy zauważyć, że te srokacze mają o wiele mniejsze uszy na przykład niż Belgii. No i to jest ogólnie troszeczkę mniejszy królik, chociaż wagowo, szczerze, srokacze są bardzo podobne do, do Belgów. Przynajmniej te u nas w hodowli. I co jeszcze ciekawe, samce są troszeczkę mniejsze od samic u srokacza niemieckiego. Są drobniejsze. No, popatrzmy sobie na tego królika, a porównajmy sobie na przykład tamte samice z tamtego pomieszczenia, no gdzie one są o wiele większe na przykład od tego samca. Za to u Belgów takie coś nie występuje. U tych królików belgijskich one są, te, te samice i samce są bardzo podobne do siebie. Niektórzy tam piszą, że samica jest troszeczkę większa, samica jest troszeczkę większa, no ale no. Przynajmniej nie u nas. Tutaj mamy samca brązowego belgijskiego. No i tutaj same już samce mieszańce. Jeden mieszaniec srokacza niemieckiego. Tu kolejny.
Chociaż można by powiedzieć, że to są srokacze, ale ja mam troszeczkę do nich zastrzeżenia, dlatego że na przykład jak one mają tutaj te centki takie na, na nodze, no to te tutaj srokacze no nie mają widać takiej plamy jak ten tutaj srokacz, a wiem, że ten srokacz jest na pewno czysty rasowo. No a tutaj mamy, o właśnie, tutaj mamy właśnie srokacze. To są akurat samice srokacze. Mamy ich tu pięć, cztery czarno-białe, jedna czarna. Także tutaj mamy samce. Tutaj takie cztery duże samce. Tutaj można powiedzieć, że trzy, dwa brązowe belgi tak w skosie, jeden srebrny belg, no i jeden srokacz. No a tutaj samice, te tutaj co były, zostały ostatnio sprzedane. I brakuje kota hodowlanego, ale kot hodowlany z hodowli Z D W jest aktualnie w domu. Także to było na tyle w tym vlogu. Dzięki jeszcze raz za pięćset subskrypcji i widzimy się w następnych filmach. Postaram się jakiś zrobić specjal z tej okazji, ale to wkrótce.